Siemanko, z tej strony Mateusz Goląb i zapraszam na drugi już odcinek Elektryczniak TV, a w nim m.in.
O dniach otwartych, które miały miejsce 26 kwietnia, zakończeniu klas programowo najstarszych, o wrażeniach naszych maturzystów oraz Eurofestiwalu Odysei Umysłu.
W ostatni piątek kwietnia mieliśmy okazję zobaczyć Stundera 13, prototyp silnika wodorowego, Jaguara i tańczące roboty. A to wszystko za sprawą dni otwartych, na których można było nie tylko poznać naszą szkołę, ale także dobrze się bawić.
Girl, you know you treat me so nice. I wanna hold you close and I hold you tight. I wanna make love all through the night. I wanna hold you close and I hold you tight. I wanna make love all through the night. Well, since I met you, baby, oh, well, since I met you, baby, nothing's been the same. Well, since I met you, baby, I've been living and loving in the fast lane. Well, since I met you, baby, everything's gonna be sweet. Since I met you, baby, I really know what it's like to be knocked off your feet.
26 kwietnia pożegnaliśmy tegorocznych absolwentów klas czwartych. O czteroletniej edukacji w naszej szkole opowiedzą nam w kilku słowach sami uczniowie.
W 2009 roku pod koniec czerwca szukaliście na liście swoich nazwisk i z zadowoleniem rozpoczynaliście wakacje jako uczniowie technikum.
4 lata w tej szkole podsumowałbym bardzo pozytywnie. Oczywiście jak w każdej szkole, na początku było ciężko wdrążyć się w tą szkołę i w naukę w tej szkole, Wszystko, oczywiście były problemy, były zagrożenia, były jedynki, wezwania rodziców, problemy z dyrekcją, z nauczycielami, ale po tych 4 latach jestem naprawdę bardzo, ale to bardzo zadowolony z tej szkoły i gwarantuję, że jakbym miał jeszcze możliwość wyboru, nie jeden raz wybrałbym tą szkołę, bo jest świetna.
Znaczy na pewno będę miło wspominał też dzięki wychowawcy, pani wychowawczyni, pani Kiszy, którą miałem, bo to naprawdę chyba najlepszy wychowawca, jaki mógł mi się trafić. Poza tym sama klasa też była bardzo fajna, atmosfera w szkole też zawsze była pozytywna, wszyscy dobrze się dogadywali. No szkoła jest godna polecenia.
Od 7 maja nasi najstarsi uczniowie zmagają się z egzaminem dojrzałości. Za nami część polonistyczna, jak i matematyczna. A teraz właśnie kończy się egzamin z języka obcego. Sprawdźmy więc, jak poszło naszym absolwentom.
Matura w tym roku uważam, że była w miarę łatwa, przyzwoita. Choć uważam, że poziom powinien być trochę wyższy, tak? Ciut, bo to akurat zaważyło na tym, że na uczelni się dostanie więcej osób i będzie się trudniej dostać i wybić, okej, tak?
No, myślę, że ta matura nie była taka wybitnie trudna. W poprzednich latach były trudniejsze, robiłem poprzednie.
Matury przereklamowana rzecz. Proste to niepotrzebna spina.
Dobra. Jak twoim zdaniem dobrze przygotować się do matury?
Do polskiego to chyba podstawą jest przeczytanie lektur.
Pouczyć się tam czasami, nie za dużo, ale żeby była jakaś wiadomość. Bo zdać maturę nie jest jakoś trudno.
Po prostu się nie uczyć, to będzie najlepsze przygotowanie się do matury.
Nasi Odyseusze dzielnie reprezentowali naszą szkołę na Eurofestiwalu, który w tym roku miał miejsce w Berlinie. Przy współpracy z Białorusinami i Rosjanami zajęli podwójne trzecie miejsce. O tym, jak było, opowiedzą najlepiej sami uczestnicy.
No, na Eurofestiwalu to głównie chodzi o to, żeby wykonać dobrze zadanie krótkoterminowe, tak jakby takiego miksa z dwoma drużynami partnerskimi, które przydzielają tam na miejscu. No i nam przydzielili Białoruś i Rosję i mieliśmy wykonać skrzata ogrodowego, wyjaśnić, dlaczego skrzaty żyją tylko w Niemczech, no i zrobić mu jakąś podróż gdzieś poza Niemcy.
A drugie, trzecie miejsce zdobyliśmy, przedstawiając nasz problem długoterminowy, który rozwiązujemy w Polsce, z którym przeszliśmy we Wrocławiu na eliminacjach i w Gdańsku zdobyliśmy drugie miejsce, co pozwoliło nam jechać do Berlina. Ogólnie podobała mi się integracja między uczestnikami, niekoniecznie z tymi naszymi partnerskimi, ale ogólnie z wszystkimi ludźmi, uczestnikami. Nie było tam takiej jakby bariery, nie wiem, wiekowej, językowej może. W niektórych przypadkach były wyjątki. Ale tak, to w porządku. No, dużo nowych ludzi można poznać, Polaków, z zagranicy ludzi.
Na dzisiaj to już wszystko. Zapraszamy do subskrypcji i do zobaczenia w kolejnym odcinku.